Aktualnie Polska jest rozwiniętym, nowoczesnym państwem, który na wielu polach nie ustępuje, a na niektórych nawet przewyższa kraje Europy Zachodniej. Jednak jeszcze kilkadziesiąt lat temu sytuacja wyglądała zgoła inaczej. Po drugiej wojnie światowej w Polsce zapanowały komunistyczne rządy podległe Związkowi Sowieckiemu. Dla zwykłych ludzi nie był to dobry czas. W sklepach przez dziesięciolecia brakowało podstawowych produktów.
Czym był P R L? Jaka to była beznadzieja, te lata osiemdziesiąte. Szarówa jakiejkolwiek nadziei na, na taką normalną przyszłość, tak?
Ludzie o odmiennych poglądach byli represjonowani, a ich obywatelskie swobody ograniczane. To, co dla nas jest nie do pomyślenia, dla nich było codziennością. W zależności od tego, kto pełnił władzę, zmieniały się szczegóły tego patologicznego systemu. W istocie, dla przeciętnego człowieka i tak każdy dzień był walką o przetrwanie. O dostanie mięsa, które rzucili w pobliskim sklepie, o mieszkanie, o rzeczy najbardziej prozaiczne. Była jednak część społeczeństwa, która nie patrzyła na to wszystko obojętnie. Część, która wybrała działanie. Polacy nie godzili się na niesprawiedliwość. W czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w Poznaniu robotnicy zastrajkowali. Zginęło kilkadziesiąt osób. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku na Wybrzeżu podwyżki cen wywołały bunt stoczniowców. Władza odpowiedziała przemocą, zabijając dziesiątki strajkujących, w tym Zbigniewa Godlewskiego, osiemnastolatka, którego ciało niesione na drzwiach stało się symbolem oporu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku strajki w Radomiu i Ursusie znów przyniosły ofiary, ale i nadzieję. Represje zrodziły opozycję. Komitet Obrony Robotników wspierał poszkodowanych i wydawał podziemne gazety. Ruch Obrony Praw Człowieka i Obywatela głosił wolność jednostki. Wolne związki zawodowe i studenckie komitety Solidarności budowały podziemny ruch. Pojawiły się również inne organizacje społeczne i opozycyjne. Kluczową rolę odegrał Kościół katolicki. Dawał schronienie, nadzieję i moralne wsparcie, a hierarchowie i kapłani, jak Stefan kardynał Wyszyński i ksiądz Jan Zieja,
A przede wszystkim Karol Wojtyła, który w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku został wybrany na papieża.
Zagrzewali do walki o godność. Te zrywy doprowadziły do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, gdy strajki w Stoczni Gdańskiej stały się iskrą rewolucji.
Strajki sierpniowe w Polsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku miały ogromne znaczenie nie tylko dla samych uczestników, ale także dla całego bloku wschodniego. Ich kulminacyjnym efektem było podpisanie porozumień sierpniowych, które zagwarantowały możliwość utworzenia niezależnych, samorządnych związków zawodowych.
Mamy wreszcie niezależne, samorządne związki zawodowe. Mamy prawo do strajku. A następne prawa ustanowimy już niedługo.
Było to wydarzenie przełomowe, ponieważ N S Z Solidarność stała się pierwszą tego rodzaju organizacją działającą za żelazną kurtyną, w rzeczywistości, w której wszystkie instytucje społeczne były ściśle kontrolowane przez władze komunistyczne. Oficjalna rejestracja N S Z Solidarność nastąpiła w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Nowo powstały związek zawodowy szybko zdobył ogromne poparcie społeczne, zrzeszając miliony Polaków z różnych środowisk, od robotników przez inteligencję aż po studentów. Solidarność stała się symbolem sprzeciwu wobec władzy komunistycznej i nadzieją na zmiany w całym regionie.
Solidarność to jest tak nieprawdopodobne wydarzenie w historii, w, w historii społecznej, jakby wiśnia zaowocowała pośrodku zimy. Także to, to było coś, coś niewiarygodnego.
Obecność Solidarności w centrum europejskiego komunizmu była niewygodna dla władz Z S R R oraz dla rządów innych państw satelickich. Idea niezależnych, demokratycznych związków zawodowych mogła zainspirować społeczeństwa tych krajów do podobnych działań, co groziło destabilizacją całego bloku wschodniego. Na pierwszym zjeździe N S Z Solidarność w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku sformułowano tak zwane Posłanie do ludzi pracy Europy Wschodniej. Był to dokument o symbolicznym, ale i politycznym znaczeniu. Wyrażał solidarność polskich robotników z pracownikami innych krajów socjalistycznych, którzy również odczuwali represje ze strony komunistycznych reżimów. Treść tego posłania była wyrazem sprzeciwu wobec systemu opresji oraz próbą zachęcenia innych narodów do walki o wolność i godność. Posłanie wywołało odzew, który okazał się niezwykle istotny. Na adres Solidarności zaczęły napływać listy od robotników z różnych państw bloku wschodniego, w tym także z Moskwy. Pojawiły się tam wyrazy wsparcia, uznania oraz podziwu dla odwagi Polaków, którzy jako pierwsi otwarcie przeciwstawili się władzy komunistycznej. Robotnicy, narażając się na represje, pisali o swoim pragnieniu wolności i lepszych warunków życia.
Te listy stanowiły dowód na to, że ideały Solidarności znajdowały echo także poza granicami Polski. Reakcja Leonida Breżniewa, ówczesnego przywódcy Z S R R, na odczytanie treści posłania była stanowcza i pełna obaw. W jednym z wystąpień Breżniew określił dokument jako niebezpieczny i prowokacyjny, podkreślając, że choć jego treść jest zwięzła, to jednak uderza w sam fundament komunistycznego porządku. Radość Polaków z wolnych związków zawodowych nie trwała jednak długo.
Ja miałem wtedy piętnaście lat i taki zwyczaj, że zawsze zasypiałem przy włączonym radiu. I to chyba była godzina szósta albo siódma, kiedy się obudziłem i był ten, ten, ten straszny komunikat, tym strasznym głosem obywatele i obywatelki.
Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Zwracam się dziś do Was jako żołnierz i jako szef rządu polskiego. Zwracam się do Was w sprawach wagi najwyższej.
Ja się przebudziłem, mówił Jaruzelski i no, usłyszałem stan wojenny, to, to przecież mało kto wtedy z ludzi dorosłych rozumiał, natomiast no, ja usłyszałem słowo wojenny, wojna, więc e, pobiegłem do pokoju rodziców, obudziłem e, moich, moich rodziców, tato włączył telewizor. Tam już wtedy e, nie, nie było nic, była przerwa w nadawaniu, e, słynny poranek bez teleranka. No i później, później już był nadany w telewizji ten komunikat.
Karnawał Solidarności, czyli okres piętnastu miesięcy, kiedy w Polsce w pełni legalnie działał Związek Zawodowy N S Z Solidarność, zakończył się wraz z wprowadzeniem stanu wojennego trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Dla ułatwienia zrozumienia tego wydarzenia dla naszych kolegów i koleżanek z zagranicy, porównać możemy je do wydarzenia powszechnie znanego w historii świata, a mianowicie wysłania wojsk przez Ludwika szesnastego na Zgromadzenie Narodowe w celu powstrzymania rewolucji. W lipcu tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku król Ludwik szesnasty próbował siłą powstrzymać rewolucję i podporządkować sobie Zgromadzenie Narodowe. Wysłał do Paryża i Wersalu około trzydziestu tysięcy żołnierzy, głównie zagranicznych najemników, aby zastraszyć deputowanych i zdławić protesty. Decyzja o użyciu wojska doprowadziła do wybuchu zamieszek, co stało się początkiem rewolucji francuskiej. Rewolucji, która zakończyła się obaleniem monarchy i stała się początkiem demokratyzacji państwa.
Sprawy bardzo podobnie miały się w Polsce. Jaruzelski wysłał na ulicę wojsko, wprowadził godzinę policyjną oraz wiele innych represji. Wszystko to, aby zmusić obywateli do podporządkowania się władzy, co jak wiemy dało dokładnie odwrotny skutek. Zarówno Ludwik szesnasty, jak i Jaruzelski nie przewidzieli, że wykorzystanie wojska i armii skutkuje nasileniem się oporu społecznego. Duch Solidarności przetrwał w sercach Polaków i nakłaniał ich do dalszej walki z władzą o lepsze jutro już nie tylko dla Polski, ale i wszystkich bratnich państw. I tutaj porównanie do rewolucji francuskiej okazuje się mieć pewną niebagatelną różnicę. Istotnie rewolucja Solidarności przebiegała bez ofiar po stronie władzy. Władzy, która dopuszczała się brutalnych pacyfikacji, aresztowań, przesłuchań opozycjonistów oraz zaplanowanych morderstw, jak na przykład księdza Jerzego Popiełuszki. Mimo to z rąk demonstrantów żaden funkcjonariusz państwowy nie poniósł śmierci. Ciągłe pokojowe wystąpienia oraz strajki przyniosły oczekiwany efekt. Powodzenie pokojowej rewolucji Solidarności jest ewenementem na skalę światową i świadczy o tym, że nawet taki reżim, jakim był komunizm w Polsce oraz Europie, można pokonać poprzez dialog i negocjacje. Negocjacje, których efektem było rozpoczęcie szesnastego lutego obrad Okrągłego Stołu. Było to wydarzenie niezwykłe, gdyż władza w sposób otwarty i bezpośredni rozmawiała z opozycjonistami. Środowisku solidarnościowemu udało się wywalczyć wiele zmian w Polsce. Były to między innymi relegalizacja N S Z Solidarność, częściowo wolne wybory do parlamentu, pluralizm medialny oraz wiele innych postanowień, które stały się pierwszymi podwalinami trzeciej Rzeczpospolitej Polskiej. Na ostateczne zwycięstwo Solidarności miał jednak przyjść jeszcze czas.
Wybory czerwcowe, które odbyły się czwartego i osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. Według ustaleń Okrągłego Stołu sześćdziesiąt pięć procent miejsc miało należeć do P Z P R i ich partii satelickich, a trzydzieści pięć procent miejsc w Sejmie i wszystkie miejsca w Senacie miały zostać wyłonione w powszechnych wyborach. W wyborach tych Solidarność zdobyła wszystkie możliwe miejsca w Sejmie i dziewięćdziesiąt dziewięć na sto miejsc w Senacie. Nowe Zgromadzenie Narodowe wybiera Wojciecha Jaruzelskiego na prezydenta, który to powierza tekę premiera Kiszczakowi. Temu nie udaje się utworzyć rządu dzięki Solidarności, która przyciągnęła na swoją stronę partie satelickie P Z P R, tworząc następnie nowy rząd z Tadeuszem Mazowieckim na czele. Solidarność zwyciężyła Polskę. Fala demokratyzacji rozlała się na inne kraje Europy Wschodniej. Posłanie do ludzi pracy Europy Wschodniej nabiera kształtów.
Postanowiliśmy zapytać europarlamentarzystów o ich perspektywę na Solidarność oraz jej wpływ na ich kraj. Otrzymaliśmy odpowiedź od Tomasza Kubin, czeskiego posła do Parlamentu Europejskiego, antyreżimowego aktywisty w Czechosłowacji przed rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Odpowiedział nam tak. Czy znasz polski ruch Solidarności? Tak, bardzo dobrze. Byłem uchodźcą politycznym z wieloma członkami Solidarności w Niemczech. Jak znana jest Solidarność w twoim kraju, zarówno ogólnie, jak i wśród młodych ludzi? Jestem pewien, że młodzi ludzie nie mają pojęcia o Solidarności, ale nie są świadomi nawet naszej własnej historii. Smutne, brak odpowiedniej edukacji i ignorancja ich rodziców. Czy twoim zdaniem Solidarność miała wpływ na twój kraj? Tak, ogromny. Możemy więc zauważyć dosadne zdanie europosła dotyczące braku wiedzy młodych Czechów na temat Solidarności i najnowszej historii.